Dzień dobry, hej, cześć, witajcie, z tej strony Rozproszony, a jest to pierwszy odcinek z Metin dwa. Słuchajcie, wchodzimy na serwer Polyphemos, czy tam Polyphemos, czy zwał jak zwał, Polyphemos, e, Phobos.
Artlist dot i o.
<laughs> e, słuchajcie, dlaczego nie Polska? Bo Polska jest zamkniętym serwerem i słuchajcie, mam tam jakieś konto i jeśli będziecie chcieli, to mogę wam pokazać w następnym odcinku, czy tam w przyszłości. Ale zamknięty serwer, nie wiem, to się chyba nie opłaca nawet grać. A z tego co wiem, to właśnie gramy na tych europejskich serwerach i społeczność tak gra, więc wchodzę.
Music licensing reimagined.
Mm, specjalny serwer, nie wiem co to znaczy specjalny, no ale, ale wchodzimy sobie tutaj, słuchajcie. I tak, ja sobie pograłem troszeczkę tutaj ninją, ale to tak troszeczkę, troszeczkę. I w ogóle zdziwiłem się, bo zapomniałem, że ninja jest w Hunio, u żółtych. I kurczę... Yy, nie wiem dlaczego, tak? Pewnie dlatego, że grając pierwszy raz w Metina, jak miałem osiem lat, to grałem u żółtych.
Artlist dot i o.
Może dlatego tak sobie wybrałem, no ale w każdym razie ninja jest u żółtych, więc Likan będzie u żółtych. Tak, słuchajcie, gram Likanem. Nie no, gram to może dużo powiedziane. Tak naprawdę chcę zobaczyć tą postać, bo, bo nigdy nie grałem nią, nawet przez pięć minut.
Music licensing reimagined.
Nigdy nie miałem styczności z tą postacią i wręcz uważam tą postać za... Nie, nie pasuje mi do Metina, zepsuło to Metina i tak dalej, więc może się od, jakoś odczaruje, odmieni mi się to. Zobaczę, pogram sobie tą postacią trochę, pobawimy się i, i zobaczę, jak się gra. Będę miał do was dużo pytań, yy, będę miał do was dużo pytań i, i w trakcie będziemy sobie wszystko objaśniać. Słuchajcie, yy, damy radę, tak?
Artlist dot i o.
Daliśmy radę, ale no to kozak, super. Bo bałem się, że wiecie, może być takie zajęte, ale spoko, daliśmy radę. E, nickname. Mm. Elegancko. Wchodzimy do gierki i wiem, że się po pojawimy na tej jakiejś mapie specjalnej właśnie. E, tutaj, e, mapka specjalna, jakieś tutaj questy musimy wykonać i tak dalej.
Music licensing reimagined.
Tylko ja bym chciał zobaczyć, czy ja mam broń jakąś w ogóle. Misja gry, tutaj będzie broń? Tutaj będzie broń, okej. Mm, błyskawica i grzmot, nie było do wyboru. Ale dobra, mamy spoko, mamy spoko włócznie, więc to możemy wyrzucić.
Artlist dot i o.
Yy, Okej, co jeszcze? Mamy potki, mamy potki. Misje główne, nowe życie. Budzisz się i czujesz, że jesteś owłosiony. Dokładnie tak. Do kogo muszę iść? Yy, aha, aha, aha. Czekajcie, mam mapkę? O kurczę, no dobra, trochę, trochę sobie pochodzimy na początek.
Licensing reimagined.
Zobaczymy, jak się stąd wychodzi i tak dalej, więc jak ktoś nie wie, bo, bo może ktoś, tak jak ja, miał totalnie w nosie tą postać i gardził tą postacią wręcz, to nie, nie chcę się chyba czytać tego wszystkiego, wiecie, tak szczerze. Odpuszczę sobie. Yy, No. To jeśli jesteście tacy jak ja, to, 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 to zapraszam do oglądania i ogarniemy sobie co i jak tutaj się dzieje.
Artlist dot i o.
Strażnik kolonii, to tutaj. Dobra, spoko. Czyli będziemy sobie tak tuptać, nic, nic nie po exp, nic nie ten. Mm, czyli tuptamy. Na, na szybko sprawdzałem w internecie. Yy, poczekajcie, na szybko sprawdzałem w internecie. Purpurę się podobno robi jaką pierwszą. Podobno.
Music licensing reimagined.
Indygo nie? Indygo nawet ludzie maksują na ostatnie niby. Yy, no, więc tą purpurkę się robi. Podobno się daje dwa inty, jeden wita. Yy, jeśli wy, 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 wy wiecie coś więcej, to możecie pisać, bo ja się kompletnie nie znam, więc możecie mnie uczyć w komentarzach. Yy, dobra, spoko, czyli muszę zabijać sobie mopki. Elegancko. No tak, <laughs> dzikie, dzikie psy. Z tego co wiem, to one są chyba takie na ste...
Artlist dot i o.
Chociaż, chociaż może nie. Eee, bo kojarzyło mi się coś... Co? Eee, kojarzyło mi się coś, że one są jakby mocniejsze trochę. Ale dobra, nieważne, może mi się właśnie tylko źle kojarzy. Eee, poczekajcie, nieznany kamień, uda się to...
Music licensing reimagined.
Aha, okej. Czyli wydropiliśmy jej jakieś, jakąś głupotkę. Mm, chłodem i mrokiem. Tu, tu, tu pierwszy <laughs> poziom jeszcze, ja pierdzielę, ale Boże, zapomniałem jak to się expi.
Artlist dot i o.
A i co do tego grania, nie grania. Mm, no wątpię, że będę grał, bo już nie mam tyle czasu i siły na Metina co kiedyś. Um, bo kiedyś, wiecie, no, no otwierało się całe noce, całe dnie. Jak był jakiś event, to się siedziało, nie wiem.
Music licensing reimagined.
Ja, ja naprawdę siedziałem bardzo długo, więc yy, to już nie, nie ten czas, nie te lata. Yy, Po drugie też nie chcę tutaj jakoś yy, przelewać pieniążków yy, Gameforge'owi, więc yy, no, więc, więc tak to wygląda. Szkoda, że ten, szkoda, że Gameforge banuje, ściąga kanały za te prywatne serwery. Mm, to może coś kiedyś na prywatnym jakimś serwerze bym coś może pograł, ale to też nie jestem w stanie wam obiecać.
Artlist dot i o.
Na razie sobie po prostu gram, chcę zobaczyć tego Likana, opykać. Mm, chcę opykać tego Likana, chcę sobie trochę pograć, yy, pobawić się tym Metinem. W ogóle nie wiem, na przykład na czym się teraz zarabia tutaj na tym serwerze. Na czym zarabiacie? No w ogóle, okej.
Music licensing reimagined.
Okay. Na czym zarabiacie? Co, co, nie wiem, w ogóle jakie bronie, mapy, kompletnie, kompletnie jakby nie siedzę w tym, więc nie znam teraz jakby stylu, Boże, nie znam gameplayu, o.
Więc no tak to wygląda niestety z mojej strony. Troszeczkę mam zaniedbań, o kurczę. To daleka podróż, ja chyba zrobię cięcie, wiecie, bo to szkoda ten, szkoda...
Artlist dot i o.
Szkoda, kochani, czasu antenowego. Ej, słuchajcie, mam tutaj Metina. Nie wiem, czy w ogóle warto go bić, bo ja sobie tutaj spota takiego, drugi Metin. Ja sobie tutaj znalazłem takiego spota, mówię, wbiję trzeci poziom. Przy okazji chciałem zobaczyć te oto ataki jego i, i wiecie, i tak, tak się zaprzyjaźnić z tą postacią. No i zobaczyłem tego Metina właśnie. I nie wiem, czy jest sens go bić, słuchajcie, czy damy radę. Chociaż nie no, mamy, mamy w zasadzie spoko te łapki. Poczekajcie, jak to się nazywa? Błyskawica i grzmot. Ej, co? Tak szybko?
Artlist dot i o.
Był, nie było dropu. Eee, ale tak to co to jest w sensie? No błyskawica i grzmot to są, nie wiem, jakieś właśnie łapy, boże, pazury w sensie? Nie wiem jak to, co to jest za broń, no nie? To nie jest miecz, nie jest wachlarz, nie jest dzwon. Eee, szybko padają te metiny i nie ma dropu.
Music licensing reimagined.
Czyli się nie opłaca, nie będę, to w ogóle ile tego jest. Eee, spoko, nie będę tego bił. Lecę dalej. No i co jeszcze wracając, a właśnie, no i ciekaw jestem, co to jest po prostu, czy to są jakieś właśnie, mówię, pazury, yy, czy, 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 czy co to, na jakiej zasadzie to jest i ten. Tak się zastanawiam. Matko jedyna, jaka to jest totalna bzdura, że całą tą mapę trzeba przejść yy, bez sensu. Jeszcze dodatkowo się tutaj zgubiłem, bo wszedłem i okazało się, że jest zamknięta uliczka. Yy, tak, straciłem trochę czasu. Bez sensu to jest, bo ani to się nie opłaca expić, tak jak z tego co widzę, ani, no nie wiem, nie wiem po co jest ta mapa.
Artlist dot i o.
Yy, może to faktycznie jakoś, jak było świeże, to wyobrażam sobie, że to się mogło komuś podobać, ale tak jak teraz z mojego punktu widzenia, to chodzisz trochę, trochę bez sensu, tak, tak, tak słabo to wygląda.
Music licensing reimagined.
Jeszcze nie gadaj, że teraz będę musiał wrócić, nie, muszę zabić niedźwiedzia. Okej. Czyli już teraz będą misje u tego pana, spoko. Eee, mogę wrócić do zwykłej mapki, na zwykłą mapkę? Byłbym wdzięczny. Ty, co ty jeszcze chcesz ode mnie? Co to jest? Znajdź miejsce płaską. Aha. Czyli to jest ten Metin pewnie. Upadek meteorytu. No to pewnie Metina muszę uwalić.
Artlist dot i o.
Kurczę. Teraz się muszę tam wrócić, bo tu po drodze chyba nic nie było. Z tego co kojarzę, to chyba nie ma Metina. Ale dobra. To jeszcze sobie pogadamy od razu. Przełożę sobie z ninja trochę pieniążków, trochę Yangusi. Tak, to jest dalej Yang? To jest dalej Yang, dobra. Przełożę sobie trochę Yangusi i słuchajcie, zrobię sobie tutaj jakiś podstawowy ekwipunek, żebyśmy jakoś tam mogli iść trochę do przodu.
Music licensing reimagined.
Yy, tak widzicie, tak zauważyłem, że ten jest jakby druga zakładka, nie? I już taką wielką miałem nadzieję, że jest jakaś druga profesja tego, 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 ale nie ma. Więc lipa. Znaczy lipa, no nie wiem, nieważne już. Nastawi, nastawić się może trochę pozytywniej. Yy, ile mam tego zebrać? Aha, to już tyle, okej. Janguś. czterdzieści dwa jangi, szaleństwo.
Music licensing reimagined.
Ym, mam nadzieję, że to już ostatnia jakaś taka głupia misja i będę mógł wrócić. Zrobię sobie ten ekwipunek, rozdamy sobie wszystkie skille, bo chcę jakby je poznać, zobaczyć. No z tego co wiem, to mam maksować tą purpurkę. Dawajcie znać w komentarzu serio, bo kompletnie nie znam się. Tak samo jak staty, no z tego co ogarniam, no to dwa inta, e, dwa inta, jeden vita dawać. Ale no jeśli wiecie lepiej, to piszcie, nie? Bo to ważna sprawa jest, żeby nie zepsuć postaci. Nie wiem, czy ja będę właśnie rozdawał w tym odcinku, czy już sobie zostawię to na potem. Najważniejsze, żeby sobie to E Q ogarnąć i to sobie ogarniemy po prostu najwyżej. Co? Do kogo ja muszę wrócić? No nie! Ale głupota, nienawidzę tej gry. Jestem ciekaw, czy się uda, bo wpadłem na pomysł, że się zabiję i kliknę sobie rozpocznij w mieście. Mam nadzieję, że pojawię się tam, a nie tutaj. Ciekawe, czy uda mi się oszukać system. Taka, taka, taka ciekawostka. Okej, opłacało się. O to chodziło elegancko. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia taka, nie wiem, głupota, męcząca jest ta mapa. Póki co, nie wiem ile tutaj, tutaj gram, ale na tą chwilę jestem zmęczony. No jeszcze nie koniec? Muszę jakieś metiny jeszcze poubijać. Yy, no mega, nie mam, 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 chociaż tyle. Yy, kurde, męczące to jest. Nie wiem, głupia jest ta mapa. Bardzo mi się nie podoba, jestem na nie. Tutaj zdania jakby się chyba nie zmieniło moje zdanie w tym temacie. Okej.
Music licensing reimagined.
Okay. Zapraszam wszystkich metinowych świrów na kanał i słuchajcie, Minecrafta mam. Zapraszam, zapraszam. Survival. No przede wszystkim Survival. Inna seria tam One Block, głupotki takie. Więc zapraszam, bo pewnie, pewnie metinowe świrki też się tutaj pojawią i przyjdą. Ja już takim metinowym świrkiem nie jestem, ale z sentymentu, słuchajcie, chętnie sobie pogram trochę i pogadam przy okazji z wami. Nauczę się jakby tak płynąć na takim flow. No w końcu, w końcu trzeba sobie to wyćwiczyć. W ogóle wpadłem na pomysł, ale to nie wiem czy teraz, czy muszę wrócić do tego gagatka, gagatka.
Music licensing reimagined.
<clears throat> Specjalnie się zaciąłem. Dobra, yy, mam taki pomysł, żeby właśnie w czasie, kiedy nie mam w czasie, kiedy nie mam czasu, yy, w momencie, kiedy nie mam czasu na jakieś tam budowanie w Minecrafcie właśnie, bo generalnie, mówię, metinowe świrki zapraszam na kanał Minecraft, to, to tak przede wszystkim u mnie mm, zapraszam, witamy, <laughs> witam i rozgoście się.
To w czasie, kiedy nie mam, w momencie, kiedy nie mam czasu na budowanie w Minecrafcie, to postanowiłem, że będę nagrywał jakieś gierki. Różne gierki. I nie mówię, że to będą serie, będę ładował seria za serią i tak dalej, rozwijał się, bo, bo raczej nie. I zresztą też nie mówię, że jestem jakimś skillerem ogólnie wysokim.
Music licensing reimagined.
Ale będę sobie coś tam czasem nagrywał, żeby, żeby pogadać i tak dalej, żeby, żeby przede wszystkim, żeby kanał nie był pusty. <coughs> Przepraszam. <clears throat> Jeszcze nie koniec. Czego ty chcesz ode mnie teraz? O, jakieś w ogóle parę misji jest. Eee, napisałem do list do Uriela. No to o, daj mi do Uriela iść. Handlarka różności. No to to już jest, ej. Przecież to już jest mapa...
Artlist dot I O.
Mapa, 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 mapa M jeden po prostu. Mm. No i żeby kanał nie był właśnie pusty. Królestwo ludzi, uda się do strażnika portalu. Czy to jest ten gagatek? No nie wierzę. No, więc żeby kanał nie stał pusty, to będę sobie czasem nagrywał jakieś różne gierki. Akurat trochę tego Metina pogram sobie, więc wiadomo.
Music licensing reimagined.
Tylko już widzicie, nie wiem ile ten odcinek może trwać potencjalnie, nie wiem, obstawiam siedem minut niech ma. No to słuchajcie, w te siedem minut widzicie, nie wbijam skilla na P, nie wiem, nie, nie, nie biję bossów, nie robię dungeonów, nie, nie latam D T i tak dalej, więc widzicie, że tak nie, nie lecę szybko, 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 bo nawet de facto bym wam tego początku nie pokazał, gdybym miał naprawdę grać.
Artlist dot I O.
Ale chcę sobie popykać, mówię, z racji sentymentu, sprawdzić tego Likana i na chwilę się ewentualnie oderwać od, od wszystkiego innego.
Music licensing reimagined.
Więc to taka luźna dygresja do was i, i, i tyle. Dobra, okej, jestem już u tego gościa. Yy, no to tak jak mówiłem, no teraz sobie przejdziemy do M jeden, zanim zrobię jakąś tam pierwszego biologa, ojej. Yy, to słuchajcie, zrobię sobie to ekwi-, ten ekwipunek podstawowy. O! Wow, to tyle. A teraz do Uriela muszę iść. Ciekawe, co jeszcze w związku z tym jest. Ej, dobra, bo to jest kontynuacja, jakiegoś, jakiś list muszę przekazać. Dobra, spoko, Uriel jest tam chyba, z tego co pamiętam, żółtych.
Artlist dot I O.
Nie lubię, nie lubię żółtych. W sensie grałem tutaj, jak zaczynałem grać, to przez to, że brat mi w ogóle pokazywał tą grę, yy, brat cioteczny, jak byliśmy dziećmi, to, to on grał właśnie w żółtych i grałem u żółtych. Kurczę, pamiętam mentalem, dwudziesty trzeci level, expiłem, nie wiem, zaprzężono gdzieś tu.
Music licensing reimagined.
Czekajcie, tu jest biolog, no tak, gdzieś tutaj, tutaj się expiło gdzieś. Um, na zaprzysiężonych i kurczę, daj spokój. dwudziesty trzeci poziom, mental, silne ciało, nie wiem, tam weszło na osiemnaście, dziewiętnaście czy, czy coś. Daj to spokój, to były czasy. Mm. Strażnik miejski, to jest tutaj? Nie, strażnik miejski jest tam. Kurczę, no to będę tak chodził i się motał, no. No god damn it. Yy, dobra, nie, nie będę się motał.
Artlist dot I O.
Najpierw sobie jeszcze przekażę Jangusie. No to tak, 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 tak. Tutaj sobie grałem oczywiście tylko łuczkiem, słuchajcie. I, i teraz nie wiem, jak to się nagra. Wy pewnie tego nie będziecie widzieć, ale Mam nadzieję, że się w ogóle dobrze nagra. <clears throat> Inaczej, tak powiem.
Music licensing reimagined.
To ja potrzebuję dać, ja potrzebuję dać Jangusie, Jangusie, Jangusie. Jangusie są tutaj, to ja ile tak bym dał? Dałbym pięćset ka? pięćset ka powinno starczyć na dobry rozruch. Okej, mamy to na Likanie. I teraz jak to się nagrało?
Artlist I O.
Chyba się nagrała perspektywa Likana, mam nadzieję. W sumie, że się nie zepsuło nic. I teraz zobaczymy jeszcze, co ten gagatek od nas chce i, i będzie spoko. I sobie ulepszę, będę wam pokazywał chyba, chyba same ulepszenia na plus sześć, no bo, no bo szkoda czasu na odcinku. Tylko mówię, ostatnia rzecz jest taka, że zobaczymy, co chce od nas Strażnik Miejski, bo jestem ciekaw, bo to jest cały czas związane chyba z tą misją przejścia jakby do krainy ludzi.
Music licensing reimagined.
Więc, no interesujące. Zobaczymy, co tam. Handlarkę różności? No nie znam, ale mogę poznać. Okej, to czyli już po prostu jakieś zwykłe questy, questy się zaczynają. Ja to będę sobie robił w międzyczasie. Polowanie w ogóle mam. Wow! Czyli dostanę, czyli dostanę pewnie wszystkie te te. Mm. Czyli dostanę pewnie wszystkie te zbroje i tak dalej, bo myślałem, że jakby, myślałem, że tego nie ma.
Artlist I O.
Na pewno biologa zrobimy w tym odcinku, no i zobaczymy, co ta handlara teraz chce. Ale to mówię, zacznę sobie ulepszać ekwipunek i tak dalej, więc się zobaczymy zaraz. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że już teraz na szóstki ulepszamy sobie wszystko, co możemy. No to dobra, leci, nie wiem, naszyjnik na pierwszy ogień.
Music licensing reimagined.
<laughs> Na naszyjniku mi najmniej zależy i ulepszył, spoko. Zbrojkę byś ulepszył. Oj, mamy po dwie próby, więc spoko. Ale nie tym razem, kurczę, zbroja do zrobienia. Tarczę zrobiło, spoko. Zrobisz hełmik, chociaż nie, może spalimy na razie buty, czy, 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 czy naszyjnik, boże, kolczyki. Kolczyki zrobił. Okej, to spalimy buty. Musiałem sobie przełożyć więcej siana z ninży, ale to tam nieważne.
Artlist I O.
Dobra, hełm zrobiony. To zrób te buciki, dobra, kolego? Zrobiłeś buciki, naszyjnik jest zrobiony, to czego brakuje? A buty są tutaj, to na co to są sloty? Magazyn item shopu, osobisty sklepik premium jakiś, czyli item shop pewnie, alchemia. Okej.
Music licensing reimagined.
Muszę zrobić... Co muszę zrobić? Aha, czyli nic, wszystko mi... A nie, jeszcze bransoleta, okej, dobra, bransoleta. I okej, ulepszyło, to tylko zbroję spaliło, kurczę ty, skurczybyku.
Artlist I O.
Okej, kolejne dwie próby zbroi, słuchajcie. No i co, ulepszysz czy nie ulepszysz? Ulepszyło, okej. To tą zbrojkę sobie zostawię jedną, piątkę. Ej, halo, co to za lagi? A resztę wywaliłem. Dobra, słuchajcie, tak, musiałem zanieść jakąś książkę, bo handlara chciała tamtemu, no taka standardowa misja, teraz nowy zapach.
Music licensing reimagined.
Akurat z nowym zapachem wam coś pokażę, może nie wiecie, to ja wam coś pokażę, chyba że zmienili, to wam nie pokażę, ale tak to to...
To będzie spoko. Nowy zapach, słuchajcie. Tu będę musiał polować na niebieskie wilki, potem bez, ale będzie potrzebny olejek piżmowy. Olejek piżmowy bierzemy, bierzemy z item shopu za smocze znaki, które każdy ma na koncie. Mm, jak się to pisze? Olejek piżmowy, dokładnie. To się pamięta, nie? Takie rzeczy się pamięta.
Artlist dot i o.
Nie, nie, nie zapomina się o tym. Tak jest. Yy... Ciekawe, czy pamiętam hasło i raczej nie pamiętam, więc... O, pamiętam. Skąd ja mam, mam rzeczy, jak ja tu usuwałem. Miałem, co pra-, miałem postać, co prawda, ale usuwałem z niej, słuchajcie, te.
Music licensing reimagined.
Yy, no usuwałem postać, po prostu. Dobra, nieważne, mam to mam. Yy, cieszymy się. Duchowe uderzenie, au, wola życia. Mamy taki skill, wola życia, co to jest wola życia? Yy, wola życia. Wola życia, nie wiem, co to jest za skill. <clears throat> Lecę do biologa. W międzyczasie wam chcę powiedzieć, że możecie mi dawać znać na low levelu, na czym się zarabia, bo jestem ciekaw, czy to jest kwestia, tak jak nie wiem, kiedyś tam się chyba odłamki, czy tam Core Draconis sprzedawało, tylko że wiem, że po pierwsze jest limit na dropienie na postaci jest chyba do dziesięciu korów, można na dzień, albo dziesięć odłamków, nie no, dziesięć, odłam-, dziesięć odłamków to jest jeden core, czyli dziesięć chyba korów.
Artlist dot i o. Music licensing reimagined.
E, tylko że wiem, że chyba przez handel to nie szło, jakoś były, były z tym problemu, więc ogólnie możecie mi napisać low level, co się robi, jak się zarabia. Mm, będę wdzięczny. Ja lecę tego biologa robić, yy, mam nadzieję, że szybko wbijemy piąty poziom, chcę zobaczyć tych pierwszych parę skilli i skończę odcinek, bo to też nie ma sensu, żebym tutaj, wiecie, nagrywał nie wiadomo ile.
Artlist dot i o.
Yy, dokładnie tak. Co ty chcesz teraz? Będę musiał chyba te głodne alfa wilki, głodne alfa wilki. Yy, spoko. No i wbijemy sobie ten piąty level po skille, no bo potrzebne.
Music licensing reimagined.
Chcę sobie zobaczyć, jak to, jak to działa, jak to śmiga. Ta purpurka daje osiem damage'u jakby. Jeszcze szycie. To może być O P w sensie. Nie do, może jest niedoceniona ta postać? Znaczy w sensie nie wiem, ja w sumie mówię tak za siebie, bo ja to nie wiem, jak to teraz wygląda, jak społeczność na to wszystko jakby reaguje i, i, i jak wy się do tego odnosicie, metinowe świrki. Ja tak ze swojej takiej bardzo przestarzałej perspektywy, no to, no to wiecie, mogę sobie gadać głupoty.
Artlist dot i o.
Także jak ktoś, jak ktoś wie, to niech się wypowie, bo, bo na pewno wiecie więcej ode mnie w tym temacie. E, dobra. Tak samo te skille, staty i tak dalej. No, no piszcie mi po prostu wszystko, bo ja to zielony jestem jak nie wiem co.
Music licensing reimagined.
No i co? I teraz mam taką broń i jak pójdę do biologa, to dostanę to badziewie na plus trzy? <laughs> To by była totalna głupota, jakby tego nie zmienili. Chociaż no Gameforge to akurat. Ej, mogę skille stąd? Nie muszę iść do tego.
Nie muszę iść do tego, ale kozak, no to dobra, no to nie wiem. Wilczy skok. Czekajcie. To dużo damage'a robi. Wilczy pazur. Um,
Artlist dot I O.
wilczy dech i nie wiem. I to, to może być ten skok, niech będzie. Finalnie damy wszystko, bo chcę sobie posprawdzać, a ewentualnie... Mm, ewentualnie w, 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 to będzie mi tutaj lepiej siedziało. To będzie mi tutaj lepiej siedziało. Wilczy dech może być tutaj.
Music licensing reimagined.
I damy sobie ten skoczek na... Na, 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 na tutaj. Dokładnie, okej. Tak, tak może być. Yy, weź no, przyjmij tego biologa, żebyś mi tu nie spalił za bardzo, bo, bo, bo będzie lipa.
Artlist dot I O.
Mm. Jeszcze dwie sztuki. Come on. Yy, zaraz sobie te skille obadam i kończymy. Okej. Co? Aha, no zmienili, dali ten, dali kurczę na plus cztery. Pochodnia. <laughs> Pochodnia, to chyba, to chyba nie ma sensu tak szczerze to nazywać tej broni.
Music licensing reimagined.
Cholera wie jak to nazwać. Nie wiem, niech to będą pazury. Eee, dobra. A, to jest taki wielki wybuch. Eee, mogę to sobie włączyć w każdej chwili, ale nie mogę tego i tak muszę czekać na cooldown. Okej, i to tak. Mm, zżera P E jak u Surki. Wzmocnione przez Inta. Okej. Szycie.
Artlist dot I O.
I taki jest płomiennik. Fajne to jest. Spoko. Ile to trwa w ogóle? Przez cały czas poniżej minuty. A gdzieś jest napisane? Czy... A jest, czterdzieści osiem sekund. Plącze mi się język. Co to jest za skill? Wow! Wilczy pazur. Taki, takie jumbo jumbo, ale duży cooldown ma.
Music licensing reimagined.
Więc takie lipne. A ciekawe, czy to skacze po wszystkich, czy... Jak to w ogóle atakuje? Tak, po wszystkich! Ale to jest przeopione! Ale to jest przeopione, jakie... To jest O P! Mo- mocne. Co to jest? Aha, takie coś. Znaczy to też spoko, no. No dobra, no okej. Jaram się, to jest mega przeopiony skill.
Artlist dot I O.
Kurczę. Ciekawe, czy sprzątnę te dziczki. No pewnie, że sprzątnę. Jeszcze jakiś bez dostałem. A, do tego. Do nowego zapachu. Eee, okej. Czekajcie, to było to, ale sprawdzę sobie, czy na przykład tego wilka też ściągnę.
Music licensing reimagined.
Ściągnę, czyli to jest taki obszarowy. Eee... Szansa na omdlenie, słuchajcie, to jest takie spoko. Uderzenie miecza u mentala.
Artlist I O.
No, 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 come on, spoko, spoko. A tutaj jest co mamy? Niweluje obronę chyba przeciwnika tylko. Okej. I teraz to? O jakie badziewie. Znaczy badziewie, yy, animacja mi się może chyba zbugowała. Albo nie wiem.
Music licensing reimagined.
To jestem zadowolony z tego. To jest siekiera. Jakie to jest mocne. Jeszcze dużo obrażeń bije, bo naprawdę stosunkowo przy tych, przy reszcie, reszcie ten, to sporo obrażeń bije. Czekajcie, jak to wygląda? Nie no, badziewie, znaczy w sensie... Nie wiem, spoko. Do P V P na pewno, do P V P na pewno jest ok. E, mamy H P? Nie mamy H P. Do P V P jest pewnie, podejrzewam, że okej.
Artlist I O.
Tak, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, ale się cieszę. Jakie to jest mocne, jak mi się będzie fajnie expić tym. Przyjemnie. Naprawdę. A to? A, to, to jest to. Dobra, dobra. Wow, nawet, nawet dosyć ma ten. Range'u ma dużo. Spoko. Bum! Taka siekiera, nie?
Music licensing reimagined.
Mocna. I widzę, że problemu z maną nie ma, bo cały czas spamię... A, no w sumie też wbijam kulki. Przez przypadek wbijam level. Um, bo chciałem powiedzieć, że nie ma problemu z maną, no ale to, to akurat różnie tutaj bywa. E, spoko. Puf! Leżysz. I pu, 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 pu. <laughs> Dobra, nie wbijam szóstego levela, kończę ten odcinek, bo już trwa długo. <clears throat> Teraz na sam koniec mi się głos załamał. Dziękuję wam za oglądanie, piszcie w komentarzu te wszystkie...
Artlist I O.
Mm, no dajcie mi w ogóle jakiś poradnik najlepiej, albo, albo no po prostu wy, wy mnie nauczcie, wy, wy tam piszcie porady i tak dalej. E, dziękuję wam za wszystkim za oglądanie, wpadajcie na kanał na Minecrafta i do zobaczenia w przyszłym odcinku, bo na pewno nakręcę. Hej!